Cześć, witajcie! W tym odcinku zajmiemy się tematami związanymi z Skibidi Toilet. Kiedy będzie odcinek sześćdziesiąty drugi, dowiecie się w tym odcinku oraz w-, przedstawimy wasze teorie dotyczące sześćdziesiątego drugiego odcinka. Sami też będziemy, będę wam my po-, podawał, co być może się tam wydarzy. Przejdźmy zatem do daty. Jak wiecie, odcinek poprzedni, czekaliśmy na niego około pięć dni. Jeżeli nie wierzycie, to wejdźmy sobie na stronę, e, na oficjalny kanał DaFuqBoom. E, odcinek sześćdziesiąty był, wyszedł, pojawił się trzeciego, trzeciego września, potem sześćdziesiąty pierwszy pojawił się ósmego września, czyli daje nam to pięć dni. Obecnie pięć dni liczące, licząc od osiemnastego, od ósmego września to trzynaście. Tak, macie piątkę z matematyki, ja też. E, czyli według tego powinniśmy ten odcinek mieć, ukaza-, powinien się on ukazać trzynastego września, czyli już jutro, e, albo dzisiaj późnym wieczorem. Bo zazwyczaj jest tak, że DaFuq zmienił daty w ogóle, godziny publikacji. Jak pamiętacie, kiedyś te publikacje były z samego rana naszego polskiego czasu. Obecnie jest to, e, godzina bardzo poranna, trzecia, czwarta rano. Zazwyczaj się teraz pojawiają te odcinki. Wcześniej było to tak dziesiąta, jedenasta, może siódma nawet rano. Także mm, jak widzicie, no niestety wtedy nie możemy reakcji jako takiej nagrać, ani analizy. Natomiast, e, spowodowane jest to pewnie dostosowaniem czasu do, e, tego, do Stanów Zjednoczonych, bo jednak jakby nie było, e, zarobki w Stanach, za reklamy w Stanach są, się płaci o wiele więcej, więc DaFuqBoom pewnie skierował teraz, e, swoje, mm, swoje te zasięgi, chce się skoncentrować bardziej na Stanach Zjednoczonych i być może dlatego też te odcinki są tak wcześnie, tak, tak wcześnie, jeżeli chodzi o nasz czas, tak? Natomiast, e, c-, czy tak będzie? Czy rzeczywiście pojawi się ten odcinek trzynastego? E, jest na to duża szansa, natomiast zawsze jest jakieś ale. I moim zdaniem nie mamy na razie żadnych przecieków, ani na Discordzie, ani na Instagramie. Nigdzie nie ma żadnych przecieków dotyczących właśnie odcinka sześćdziesiątego drugiego. Wydaje się też, że ten odcinek sześćdziesiąty drugi, jak sobie popatrzymy, e, to jest to odcinek trzeci, a jak wiecie, trzeci z danego sezonu, e, czyli to będzie dwu-, koń-, końcowy odcinek z dwudziestego sezonu. Dlatego ten ostatni odcinek z tego sezonu dru-, dwudziestego może być oczywiście bardziej dopracowany, przez co wydłuży się czas jego tworzenia. Może też być tak, że DaFuq będzie chory, będzie gdzieś wy-, wy-, wyjechał albo coś, odpoczywa i przez to się to zazwyczaj wydłuża. Tylko tak jak mówię, nie ma na razie żadnych przecieków, żadnych informacji.
W sensie takich, jakich udostępnia DaFuqBoom, jakąś screenka, zdjęcie z odcinka, więc na razie tego nie ma. Jak tylko będzie, to oczywiście zaktualizuję ten odcinek, nie martwcie się. Natomiast na chwilę obecną, jak to nagrywam, tego nie ma, więc być może najdłużej czekaliśmy aż ponad siedem dni na odcinek, więc być może też być tak, że za siedem dni dopiero dostaniemy. No ale różnie to bywa. Chciałbym poznać waszą opinię, więc nie bójcie się, piszcie śmiało w komentarzach. Ja staram się czytać na bieżąco te komentarze, także ja zachęcam do bardziej i bardziej zaangażowania się w rozwój tego kanału. Ja nie gryzę, także możecie bez problemu pisać komentarze. Co do tego, co się wydarzy w tym odcinku sześćdziesiątym drugim, moim zdaniem nie dostaniemy jeszcze Ninja Camermana, nie powróci on, nie powróci też Tytan T V Man, moim zdaniem jest na to zdecydowanie za wcześnie. Natomiast wydaje się, że jesteśmy coraz bliżej bazy, którą widzieliśmy w odcinku sześćdziesiątym. Jak pamiętacie, było to, to lotnisko. W tym odcinku tu w rejonie tego lotniska działa się cała ta fabuła, gdzie, gdzie właśnie G-Man był i ten Tytan, Tytan naukowiec. Wydaje się, że jesteśmy coraz bliżej tych Westlandów. Tutaj byliśmy raczej w, po, po głośniki w innym w ogóle miejscu, w Londynie, gdzieś o wiele dalej. Więc wydaje się, że zmierzamy jakby tutaj te ulice, te palmy, wskazuje już na to, że zmierzamy ku właśnie tej, tej miejscówce, gdzie widzieliśmy G-Mana i naukowca. Więc wydaje się, że odcinek ten powinien być już nieco bliżej. Nie wydaje mi się, że już dojdzie do, w tym odcinku dojdzie do walki. Chociaż pamiętajmy, że jest to sezon dwudziesty, więc jest to taka okrągła liczba i być może na zakończenie tego sezonu będzie coś się działo takiego fajnego, co sprawi, że będziemy czekać na następny sezon jeszcze bardziej. Być może się tak wydarzy. Bardziej przepowiadam, raczej wydaje się, że będziemy coraz bliżej zmierzać ku właśnie tem, tym, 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 tym Westlandowi, temu, ku temu lotnisku. Wydaje się, że pojawią się aerotoalety tutaj. Zanim dojdzie do walki z naukowcem, wydaje się, że właśnie U F O i przedstawiciele Aero będą tutaj walczyć i starać się w jakiś sposób uprzykrzać życie sojuszowi kamer, głośników i telewizorów. Przejdźmy teraz do waszych teorii. Zapraszam. Przejdźmy zatem do waszych teorii. Pierwsza jest od user. Moja teoria. Myślę, że w odcinku siedemdziesiątym będzie walka naukowca z Tytanem, kameramenem i Tytanem ka- z Tytanem głośnikiem pewnie. Będzie mocno przegrywać, Tytan Cameraman będzie mocno przegrywać i żeby mu pomóc, przyjdzie ktoś silny. Nie wiem, czy to będzie Tytan głośnik, ale ktoś także silny. Naukowiec zniszczy trochę Trochę przegrywa, prze, zacznie trochę przegrywać, wyciągnie jakiegoś asa z rękawa, o którym wiedział tylko G-Man i skończy się odcinek. Sorry, że tak długo, ale myślałem, że jest to dość ciekawa teoria. Bardzo za nią dziękuję. W siedemdziesiątym odcinku jest to całkiem prawdopodobne, że dopiero do tej walki, chociaż czy, czy tak długo będziemy czekać na jakąś tam początek konfliktu właśnie Tytana, Głośnika i reszty załogi z naukowcem? Wydaje się, nie, że nie, bo jesteśmy dopiero, czekamy na sześćdziesiąty drugi odcinek, więc osiem odcinków to by było za długo, żebyśmy czekali na walkę. Myślę, że, że już za parę odcinków zacznie się jakaś taka pierwsza, pierwsza takie zalążki, zaczątki tej walki. Już za kilka, bo to by było troszkę za długo przeciągane i moim zdaniem tak, tak się wydaje. I jestem skłonny ku temu stwierdzić, że, że jednak kam, że sojusz zacznie przegrywać. Tak mi się wydaje. E, Paweł, mam teorię. Jak będzie w Skibidi Toilet sześćdziesiąt dwa, to pojawi się Ninja, bo trochę go nie ma, a to była moja ulubiona postać Skibidi, więc pewnie się pojawi. I y, też chyba około osiemdziesiątego odcinka będzie Tytan Cinema Man i pokona te Astro Toalety i T V Man i, i Woman i Large połączą siły i papa doktorku. <laughs> No, ciekawa teoria. Natomiast co do Ninja, wydaje mi się, że raczej nie pojawi się dość szybko. On był bardzo zniszczony. Jeżeli on chce odgrywać naprawdę kluczową rolę w dalej, być może DaFuqBoom zrobi go postacią pierwszoplanową, jeżeli tak, to ten, ta postać musi się powiększyć zdecydowanie. Ja już to powtarzałem wcześniej, że jeżeli ma być na tyle mocny, żeby on nie ginął od tytanów, czy nie został jakoś potwornie uszkodzony, to on musi zostać powiększony i musi dostać jakieś naprawdę niebywałe, albo powiększony, albo mega szybki. Bo inaczej no to on będzie bardzo łatwym celem. Wydaje się, że jak wiecie, ten Glitch Toilet został przechwycony. Wydaje się, że jego technologia zostanie wmontowana w Ninja. I dzięki temu będzie bardzo szybki i w jakiś sposób uchroni się przed właśnie atakami. Dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Sprawdźcie moje kolejne odcinki. Serdecznie zapraszam. Teraz na ekranie wyświetli wam się playlista, gdzie są wszystkie odcinki najnowsze z moich wszystkich kanałów. Do zobaczenia.